Gotów do walki.
No. Get ready.
Wita się z wami Grabarz i
Tost.
nagrywamy Serious Sama, ponieważ jak mówiłem w pierwszym odcinku Unreala, lubimy klasyki, a poznaliśmy się akurat przez jaką grę?
Serious Sama, yeah.
No właśnie.
I to akurat tą część.
To... Którą?
Tą część.
Nie, to... Dobra, tutaj jest...
Tak, tak.
Tutaj jest pierwszy sekret. E, ukryci fani Serious Sama. I tutaj jest amunicja do rakietnicy. To trzeba iść po rakietnicę, nie?
No tak zróbmy.
To zróbmy tak już teraz.
To by było w sumie rozsądne. No chyba że chcesz próbować rewolwerami po raz kolejny.
Jak przy pierwszej próbie.
Tak, nie musisz się tłumaczyć, nie myśl.
E, weźmy rewolwer na początku może. Tutaj mamy kolejny sekret, który jest tak ukryty, że u.
To był mój pierwszy sekret, jaki znalazłem w tej grze.
Tutaj wyskoczy na nas gnar. Samiec, oczywiście mniejszy, nie wiadomo czemu. Tutaj mamy pierwszego żołnierza ze ściętych. Tutaj jest drugi.
Który już nie żyje.
Jeżeli wskoczymy tutaj, to zrespią nam się kolejne. Dobra.
Bo ta gra jest oparta na respawnach.
Na skryptach. Nie, dobrze mówię?
Tak, na skryptach.
Tutaj mamy kolejnego.
Tak jak Call of Duty Black Ops.
Tylko to jest lepsze. Tylko po...
No w sumie
To ty idź tam...
ja tam bardziej
Co?
mówię, że ja bardziej wolałem grać Serious Sama niż takiego Koda. Jeśli chodzi o kampanię, nie?
Jakoś Serious Sam, daje, Serious Sam daje mi więcej radości.
Bo jak już mówiłeś na początku, lubimy klasyczne gry, a nie jakieś tam stranie.
No właśnie. Jakieś tam wojny nowoczesne. To nie dla nas to wszystko. I na przykład graliśmy kiedyś ciągle w Dooma.
O tak, Doom.
Co jeszcze takiego?
Pamiętam
Co jeszcze starego graliśmy?
starego, co my żeśmy grali?
No.
Chwila. Eee, kurde. Coś jeszcze graliśmy? Chyba nie.
Dobra, to chodź, idziemy po rakietnicę. Fu! Po sekret.
No, w sumie ta rakietnica jest sekretna, jakby na to nie patrzeć.
Znaczy nie chodzi mi o rakietnicę, tylko o tamten.
A ja po nie, nie poszedłem.
No to idź po nią, ja tutaj czekam.
No to już ją mam. I idę.
To cho- Za tobą!
Strzelaj, strzelaj do nich, ja skaczę.
Uciekamy!
To lubiłem zawsze, można było sobie skoczyć. W kodzie tak by nie można było zrobić.
Wtedy byś zginął.
Nie bierzemy tego sekretu.
A no fakt. Tutaj jest kolejny sekret. Pieprzniemy rakietnicą. To wyskoczy nam ekipa Crow Team.
Crow Team owns.
Właśnie, Crow Team. Owns. Zamordujemy ich.
No będziesz stał na respie i kampił.
Tutaj mamy dziesięć nabojów do rakietnic, znaczy rakiet i dwadzieścia pięć pancerza.
I tak oto jesteśmy przygotowani na najcięższą walkę w tej planszy.
Fuck yeah.
Przypominają mi się pierwsze momenty, kiedy grałem w tą gierkę.
Ja grałem w to... Czekaj. Ale pamiętam, że próbowaliśmy zagrać w Duke Nukem przez neta. Bo coś nie szło.
Wiesz, o, bo ja miałem straszliwe lagi. Nie wiem dlaczego.
I latałeś w powietrzu.
Tak. To było dziwne. Lepiej było z Doomem.
Dobra, ja tutaj rewol... Ja tutaj rewolwerami jadę. Co będę się bawił? Co będę się bawił, postrzelam sobie trochę dłużej.
Trochę.
I tutaj jest kolejny przeciwnik. Najgroźniejszy na tej mapie. Którego jeden strzał zabiera ci całe życie i wpadasz w muchę. E, opowiadać historię Serious Sama jak powstał, czy nie za bardzo?
Po co?
Nie wiem, może ludzi to zainteresuje, bo nie wiedzą. U, dostałem.
Ale w tej grze chodzi o strzelanie, tak?
Nie, jak powstał.
No to wiadomo jak powstał.
No jak?
No by, było, było sobie życie i powstał tak z powietrza.
Nie. Firma Crow Team miała za zadanie stworzyć silnik graficzny na potrzeby czegoś tam. E, żeby go zaprezentować, stworzyli kawałek strzelanki, czyli Serious Sama, żeby zaprezentować ten silnik graficzny, ale ludziom spodobała się gra i chcieli, żeby zrobili ją całą.
No, no i tak się stało. Wyszła gra, która była wprost genialna.
W swojej prostocie. Tutaj mamy sto życia, strzelby. I tutaj rozwalamy to. I teraz...
Tym razem trafiłeś, a nie tak jak ja.
I lecą na nas kolejni przeciwnicy, czyli harpie.
Tak. Mamy dwa rodzaje ataków, magiczna kula i wręcz.
Upierdliwe.
Z czego wręcz są ataki bardziej niebezpieczne. O dziwo.
Ale je można rozwalić albo rakietnicą, ale nie chce mi się amunicji marnować. Dubeltu, dubeltówką, strzelbą albo minigunem, jak są w grupie. Czemu one wszystkie na mnie fokusują?
Nie tylko trzy. Tak w ogóle to mi się przypomina przeciwnika z Serious Sama trzy. Bo jak jest ten gościu z karabinem lub shotgunem, nie?
No.
To on ma tak samo. Bronią zadaje mniej obrażeń niż wręcz. Dziwne, nie? Naprawdę. Bo testowałem z ciekawości ten klon.
Serio oni... Ja lubiłem zawsze im karki skręcać.
No.
Gdzie ty jesteś? A tutaj. To była zarypista animacja skakania.
Także zawsze no było tak się odbijać od podłoża.
Ale w Serious Samie H D i trójce to było normalnie epickie. Nie ma to jak stać jak kołek, odbijając się od...
Ale naprawdę Serious Sam jeszcze zrobili taki kawał roboty dobry, że zachowali dużo tych najlepszych elementów.
Ale z czego?
No, z pozostałych części, a na przykład Duke Nukem Forever już tak nie było.
No. Jedyne co zostało takiego dobrego w Duke Nukem to...
Sama postać.
No, postać i głos.
I o wszystko.
Balls of Steel.
Tak, pobrywasz i Bones of Steel. Ja przeszedłem wszystkie trzy epizody, a czwartego już mi się tak nie za bardzo chciało.
Ja też grałem w Serious Sama. Fu! Duke Nukem trzy D. Znaczy, grałeś tylko w trzy D, czy grałeś też w wcześniejsze?
E, jeszcze Manhattana próbowałem,
No.
ale nie przeszedłem całego Manhattana.
Ja grałem we wszystkie Duke, Duke Nukem.
Co jest?
Tapix. O matko.
Dobra. Ej, przy...
Pierwsze Duke, pierwsze Duke Nukemy i te boskie odgłosy z BIOSa.
Mhm.
A to jest kolejna, kolejny sekret Dubeltuwa.
Tak, Ignar Samica. Przy, do, przy okazji.
Gnar samica, harpia, biomechanoid, żołnierz, gnar samiec, dubeltówka, rakietnica i rewolwer. Co jest tutaj? Gdzieś te potwory są. Słyszę ich, ale nie wiem gdzie.
Poszedłeś po ten pancerz?
Tak, właśnie po niego idę.
Bo ja poszedłem na skróty.
Ja skakałem wokół.
No to, żeby nie zrespić przeciwników.
Nie. Jakoś tak mi się poszło.
Dawaj teraz pokażemy tego czerwonego rakietowca z bliska.
Co?
Bo się da. Dawaj tutaj, w dół.
O!
O kurde!
Co się stało?
Zgniotło cię.
Co mnie zgniotło?
Winda. Ała.
What the fuck?
Ja już tak miałem nieraz.
Jakim cudem mnie zg...
Widzisz? Masz sekretne bronie, czy nie?
Nie.
Uuu.
No i już po moich sekretach. U.
Dobra, pokaż rakietowca. On tu gdzieś był.
Tutaj jest.
Już zabiłem go.
Czerwony rakietowiec. Winda w dół. W dół.
Już znacznie niebezpieczniejszy niż ten zwykły.
No ja mam zeza.
Ale żeś sobie skoczył.
Weź mi o tym nie mów.
Mnie tu nie przygniotły drzwi. Chyba w tej, w drugiej planszy raz.
Until somebody loses an eye.
Bo zostawiłem na chwilę, odlazłem od kompa i jak wróciłem, to już...
Ej, nie, nie zabijamy tego gościa, tylko podchodzimy i go pokazujemy.
Ciekawe, czy tak samo zrobisz z tym, z jaszczuroidem.
O, to jest kolejny ścięty, który rzuca bombami. Jak, jak go zabijemy, to wybucha.
Jak bomber.
Jak widać.
Czekaj, tu jeszcze jeden jest do zrespienia. Bardzo chcę go zrespić.
Gdzie?
Taka fiolka tutaj do odniesienia. Znam te dwa skrypty na pamięć. O.
Dobra. Tutaj będzie moja jedyna lepsza broń, jaką będę miał.
Sam sobie zgotowałeś taki los.
Bierz to, szybko.
Teraz coś na mnie i poczekaj. Cały czas tam
Nie będę na ciebie czekał. Całe życie tylko czekaj i czekaj, tak?
w takim razie zgin.
I tutaj kolejny przeciwnik, najbardziej wkurzający. Z noża go zdejmę.
Nie, nie jest najbardziej wkurzający. To bym się z tobą nie zgodził.
No patrz, stój.
Najbardziej wkurzający.
Stój. Patrz, jestem tym, killerem, tak na ciebie biegnie, to... to...
A co powiesz o jaszczuroidzie zwyczajnym?
Clear. Zielonym?
No, jego pociski są...
Dobra, to by chyba było na tyle, nie?
No tak, koniec planszy.
Więc żegnamy się z wami, był z wami Grabarz i...
Tost.